Ten komentarz od MWK. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie by to było? Wpiszę tak. MWK może będzie? Będzie, nie będzie, nie będzie, będzie. Będzie, nie będzie, nie będzie, będzie. Kurczę, dlaczego tego komentarza nie widzę? Fu, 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 fu. To będziemy inaczej. Treści dla dorosłych. <laughs> Filmy. Nie wiem, czemu akurat filmy i shorty są tutaj pod jednym. I jest tutaj reakcja na odpowiedź youtubera. I gdzieś tutaj nasmarowany był komentarz. <laughs> Dobra, zaraz go poszukamy. Zaraz go poszukamy. Przegrałeś. Jak zwykle. O, jest MWK. Widać, widać. Ach, gościu, gdybyś poświęcił więcej czasu albo poszukał innego shota, dowiedziałbyś się, że mam cię za typka z obsesją do klocków. Więc zacznijmy od tego.
W dzisiejszym
Nie chciałem tu wchodzić. Więc zacznijmy od tego. Po pierwsze, o co chodzi z poświęceniem większej ilości czasu albo znalezienie innego shota? Nie ma innego shota na YouTubie. Nawet nie ma tego, na który ja odpowiadałem, po prostu dostałem to na maila. Więc MWK, albo mi podeślij tego shota, o którym mówisz, albo nie pisz głupot. Bo nie ma, a szukałem. Zaczepiasz mnie od x lat i wytykasz jakieś swoje racje. Tak. Zaczepiam wszystkich minecraftowych youtuberów, którzy robili brzydkie rzeczy, jak na przykład ty, czy Doknes, którzy kradliście content i miniaturki z zagranicy. To było bardzo brzydkie. Które mam w dupie, zresztą jak większość polskiego Minecrafta. No i super, ale to ja wiem, która to jest część polskiego Minecrafta. Ta, którą najczęściej, że tak powiem, której wytykam te brzydkie rzeczy, jak właśnie kradzież miniaturek, czyli między innymi Doknes, czy ta inna ekipa. Szukasz taniej afery na klocach, przepraszam, zamiast zająć się swoim życiem. To jest po prostu część mojej pracy, powiedzmy. Ale mądre akurat to słowo. Wygenerowałem strukturę pod content na serwerze, gdzie gra ta też moja moderacja. Straszne. Moja moderacja straszne. Chyba przecinka brakuje. Albo to słowo nie powinno się tu pojawić. Nieważne. Tak, wygenerowałeś i bardzo przynajmniej też, to akurat muszę pochwalić jeszcze raz. Aktorstwo w twoim przypadku jest naprawdę świetne. Bo, czekaj, gdzie to było? Te tutaj. Czekaj.
Co ty gadasz?
No, aktorstwo w tym przypadku jest fenomenalne, to muszę ci powiedzieć.
No ewidentnie Gravelu. Serio? Gravel, dobra, ty.
Patrzcie. No idealnie odegrał rolę człowieka, który nie spodziewał się jaja, mimo że dobrze wiedział, że tutaj będzie, bo sam je tutaj podstawił. Świetna sprawa, to trzeba przyznać. Ale przynajmniej się przyznał. Szacun. Wygenerowałem strukturę pod content na serwerze, fajnie. Szkoda, że nigdzie o tym, ani w opisie, co wam zaprezentuję, muszę wam o czymś... O! Super. Niech będzie, cokolwiek to znaczy, muszę wam o czymś...
Nie ma nic tutaj, żadnej informacji, że to jest ustawiony content, że to nie jest typowy survival, że tutaj cheatujemy cokolwiek. Jest to przedstawiane jako zwykły survival i co gorsza, w tytule odkryłem tajny sposób, jak zdobyć jajo sniffera w Minecraft 1.20. Ani na datapakach, ani na modach, nic. I to jest właśnie problem. Ale przynajmniej,
O nie! Nie gadaj!
kurczę, widać w jego oczach, że on wie, ale musi pokazać, że nie wie. <laughs>
Serio?
Tak.
Ej.
<laughs> Nie no, powiedzcie! Zupełnie, kiedy sam się przyznał, nie, że tak wygenerował tę strukturę i że to wszystko, że on tutaj to wszystko wie, nie? To jest genialne. Skąd on ma to w gravelu? No do kontentu, nie? Sam tutaj się przyznał, że wygenerował strukturę pod content. Więc to trzeba przyznać, że aktorstwo picobello.
Nie ma? Dobra, ej, ale dużo jest tego gravelu. O, tu mamy gravel, dobra, ty.
Pozazdrościć.
O nie! Nie gadaj! Serio? Ej.
Genialne.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Mamy jajko sniffera! Nie, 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 nie. Ja w to nie wierzę!
<laughs> Kurde, ja teraz to ja w to nie wierzę, no powiem wam szczerze, naprawdę to wiedząc, że on o tym wie, jakoś inaczej się na to patrzy, bo wtedy można było się domyślać, ale tu już mamy pewność, nie? Więc dobra, lecimy dalej. Faktem jest, że się w ogóle do tego nie przygotowałem i popełniłem błąd. No i super, i wystarczy się przyznać i przeprosić swoich widzów. Przynajmniej ja bym tak zrobił, przepraszam, że cheatowałem, więc tak nie będę. Ale nie wiem, czy jest to na miejscu, że wytykasz mi oszukiwanie widzów, jest, w momencie, kiedy nie szanujesz swoich. Jest argument dalej? Nie. Nie ma. Nie ma przedstawienia argumentu na to, na stwierdzenie, że ja nie szanuję swoich widzów. A ja nie uważam, żeby nie szanował was, uważam, że darzę was wielkim szacunkiem. I bardzo was sobie tutaj cenię, jako naprawdę mądrą widownię. Nie wiem, czy jest to na miejscu w momencie, kiedy nie szanujesz swoich. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, jak to interpretować. Osoba z taką widownią jak ty mogłaby mieć emocje na wodzy, a nie odpowiadać na zaczepki niedojrzałych fanów, nie mam fanów, tylko widzów, że coś tam robisz z ich mamami. Jezu. Przecież to jest najstarszy mem. Twoja stara. Hopie. Hopie. Ile razy sobie żartowałem. No, w Minecraft powinno zostać dodane schody ze szkła, schody z betonu i twoja stara. To jest mem. Nie odpowiadam tego, żeby faktycznie tak komuś odpowiedzieć. To jest najbardziej typowy, bezbeczny mem, jaki można powiedzieć. Tekst typu twoja stara. Hopie. Hopie. Więc tak niby powiedział mądrze, sensem, ale no właśnie. Ło, w ogóle to odpowiedzi są. Weź mi wyjaśnij, jak niby ty O, siarczan, kurde. <laughs> Chyba zaraz daily nam się przedłuży. To jest tekst podstawówki, dlatego go dzisiaj używam.
Oh.
Fiking Siarczan.
Dzięki, pozdrawiam.
19 zł 20 groszy. Siema TIDZIMI, chciałem się zapytać, jakie zastosowania mają te kwiatki od snajperów, są czysto dekoracyjne czy jak?
Ładnie wyglądają. <laughs> Dzięki serdeczne, pozdro byczku. Doceniam, dzięki. A pozwól, że powrócimy tutaj do przeczytania odpowiedzi dla MWki od Alana chyba. Chyba to jest Alan. Weź mi wyjaśnij, jak niby TIDZIMI nie szanuje swoich widzów. Typ z obsesją do klocków. To akurat troszeczkę fakt, bo mam troszeczkę obsesję na punkcie, że tak powiem, klarowności między twórcą a widzem. Uważam, że mimo wszystko twórca powinien bardziej klarownie przedstawiać to, co tworzy. Czy jest to właśnie podsypane szczyptą cheatu, czy jest to typowy, czysty survival. Ale to jest moje zdanie i tak, mam na tym punkcie obsesję, że powinien youtuber być szczery ze swoimi widzami. Doknes też tylko Minecrafta nagrywa i pewnie w twoich oczach nie ma obsesji. No bo się lubią. Plus masz w dupie tego typu zaczepki, tak? Jak masz w dupie, to co tu robisz? Słuchaj, no, odpowiadam na takie komentarze, bo mimo wszystko jest się z czego wtedy pośmiać. Nie robi tego, bo go to realnie denerwuje, więc nie musisz tak napisać, trzymaj emocje na wodzy. Pewnie, że to robię żartobliwie. Jeśli pasowałoby ci to do narracji, że jednak nie szanuje widowni, to chciałby zaznaczyć, iż osoba próbuje go na siłę wyzywać. O Jezu, jaki długi komentarz! O Boże! <laughs> Nie chcę się tego czytać chyba. Jezu, za długi on jest. Ajajaj. Oj, oj, oj. Szykuj się do walki w oktagonie. Nie stać ich na mnie. O, kotek. <laughs> Jezu, Jezu, za długi. Czytaj. No dobra. To od początku, żeby był wątek. Słuchaj no, odpowiada na takie komentarze, bo mimo wszystko jest się z czego wtedy pośmiać. Nie robi tego, bo go to realnie denerwuje, więc nie musi, jak ty to napisałeś, trzymać emocji na wodzy. Aż się bałem, że nie jest aż takie klarowne. Jeżeli pasowałoby ci to do narracji, że jednak nie szanuje widowni, to chciałbym zaznaczyć, iż osoba próbująca go na siłę wyzywać, raczej jego widzem nie jest. Wow, kurczę, że są ludzie, którzy to naprawdę rozumieją. A w przypadku jechania po całości na jakiejś osobie, to było to tylko w przypadku, kiedy ci widzowie poszli o krok za daleko i zaczęli jechać po bliskich mu osobach. Tak było. Jak pewien Klejos, któremu po dziewczynie zaczął jechać, bo przy nim tak wszyscy się pruli, że TIDZIMI widzów nie szanuje. Tak, to była kwestia gościa, który życzył bardzo brzydkiej rzeczy Beacie wtedy, żeby jakiś mężczyzna brzydką zbrodnię zrobił na Beacie i nie mam tutaj na myśli odebranie jej życia, tylko coś innego. Nazwałem go pajacem niemytym, potem przyszedł Eminem, znowu dwie, trzy literki. Eminem nakłamał, że ja zwyzywałem tak widza, nie? Że to zwykły widz coś brzydkiego napisał, a ja go tak zwyzywałem. Ale dobra, kontekst wyjaśniony. Jak pewien Kleus, który mu po dziewczynie zaczął jechać, bo przy nim się tak wszyscy pruli, że TIDZIMI widzów nie szanuje i nie traktuje ich jak drugiego człowieka. A, to chyba o oglądacza też może chodzić.
Have you ever
Chyba każdy z nas się kiedyś zastanawiał.
Zabiję te shorty na YouTubie. Chciałem przesunąć w dół.
Have you ever had this problem?
Ja pierdzielę, no kurna mnie strzeli jakaś. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę. Ja pierdzielę, nie wierzę. 3 metry, 102 metry. Ty, gdzie to było, gdzie to było? Mimo wszystko robisz takie... Nie, to wyżej. Co do kloców, to faktycznie TIDZIMI moim zdaniem był strasznie naiwny, wierząc, że wytknięcie ci tego coś zmieni. Znaczy ja wiedziałem, że to nie zmieni. Znaczy wierzyłem, wiedziałem, wierzyłem w to troszeczkę. Miałem nadzieję, że może coś tutaj będzie takiego, że no coś się zmieni, no ale wiecie, naiwność dziecięca. Że faktycznie stwierdzisz, że zrobiłeś źle i trzeba przeprosić widzów, bo wszyscy mimo wszystko wiemy, jak ty robisz content, pod jaki rocznik i ile takie komentarze dla ciebie są warte. Mimo wszystko to robisz takie rzeczy nie pierwszy i nie ostatni raz z premedytacją, bo target, w który celujesz swoim contentem, raczej nie jest zainteresowany, czy to zrobiłeś komendą, czy nie. Czy okłamałeś ich, czy nic złego nie zrobiłeś. Innymi słowy, co byś nie zrobił, twój kanał raczej jest bezpieczny, a wręcz pewnie parę tysięcy kolejnych dzieciaków, które dopiero co dostały telefon do łapy, przyjdzie do ciebie na kanał. Finalnie, co do tej struktury, mam jedno pytanie. Jakim cudem dla ciebie łatwiej było ogarnąć King Siarczan? Ależ oczywiście, proszę pana! <laughs> Dzięki, byku!
Fiking Siarczan. 9 zł 52 grosze.
Jeju!
Skoro jesteśmy przy MWK, to zobacz se filmik Huntera z 5 lat o nazwie Czy oni są godni zaufania i tam będzie historia Hunterowi i MWK i początek nagrywania MC przez Zumana.
Przecież ostatnio oglądaliśmy to nawet, wiesz, byku, dzięki. Dzięki, dzięki, doceniam, byku. Dzięki za prawie, no dobiłeś prawie już do połowy celu dzisiaj. W większości. Dzięki, doceniam, byku. Pozdrawiam, czyli możliwe, że i pojutrze jeszcze będzie live. Zobaczymy. Jakim cudem dla ciebie łatwiej było ogarnąć komendy na nią, tę strukturę co trzeba, bo w Trails Ruin jaj Sniffera nie znajdziesz i Sus Gravel z jajem Sniffera, niż szybciorem sprawdzić, skąd wygrzebać te jajce i na szybkości poszukać tej ruiny oceanicznej. Też ciekawostka, się nad tym zastanawiałem, bo szczerze? Nie, czekaj, dobra, wiem czemu. Prawdopodobnie możliwe chodziło o to, że MWK wie, że tylko w podwodnych ruinach można znaleźć tamto. Nie, w sumie jakby to zrobił, to jeszcze gorzej by o nim świadczyło. Jeżeli by wiedział, że tylko w podwodnych, oceanicznych ruinach na ciepłym oceanie można to znaleźć, bo wtedy by to oznaczyło, że on z premedytacją chciał oszukać widzów, że można jeszcze gdzie indziej znaleźć, bo przypomnijmy, moi drodzy, tytuł. Odkryłem tajny sposób na zdobycie jaja Sniffera. Ale jeżeli moja teoria w tej chwili jest prawidłowa, to niestety to dużo gorzej jeszcze świadczy o MWC, że on z premedytacją chciał oszukać widzów dla kontentu i nawet zmylić ich.
Nie obchodzi go to, że jego widzowie by poświęcili kilka godzin na szukanie tego w tej strukturze, bo ich ulubiony youtuber tak powiedział. Nie, mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że ta teoria, którą teraz wymyśliłem, jest absolutnie błędna. Oby. Niech będzie, że po prostu dla jaj. Nie żeby coś, sprawdzenie tych informacji to parę sekund, żeby wpisać zapytanie w wujka Google, a ta struktura pojawia się na każdym kroku. Znalezienie to kwestia paru minut, nawet bez elytry, jak masz ocean w pobliżu. Nie chce mi się wierzyć, że jesteś jakoś zaawansowany w komendy. A może jest. Był jakiś taki youtuber, który robił clickbait i był bardzo dobry w komendy. Kurczę, Jachimozo chyba to był, nie? Chyba Jachimozo. Tak, pamiętam Jachimozo. W ogóle ciekawostka, zniknął już jakiś czas temu z YouTube'a. Też pamiętam, mimo że ja się z Jachimozem prywatnie bardzo lubiłem, też go bardzo krytykowałem za to, co robił. Więc mimo wszystko pewnie musiałeś się pierdzielić, szukając konkretnych komend, które ci są akurat potrzebne. Mega strata czasu i jeszcze raz, to niektórzy ci teraz patrzą znowu na ręce. No ja będę co jakiś czas patrzył. <laughs> Cześć Kicia, siemaneczko. No, więc taka jest odpowiedź MWki. Nie jest zła, ale kompletnie nie rozumiem, dlaczego na przykład uważa, że ja nie szanuję swoich widzów. Ja szanuję was i to bardzo. No ale cóż, no. A wiesz, czemu Jachimozo zniknął? Z tego co pamiętam, on kiedyś miał taką stronę z donatami. MySG chyba się to nazywało, które potem zostało przejęte przez Tip and Donation, które mnie okradło. Taka ciekawostka. I z tego co pamiętam, chyba znudziło mu się nagrywanie, a z tego MyMSG, czy jak to się tam nazywało, takie potężne pieniądze wyciągał, że już po prostu mu się nie opłacało robić YouTube'a. Tak mi się coś kojarzy. Pamiętam, że kiedyś z nim gadaliśmy chyba na Skype'ie jeszcze, on powiedział: Piotrek, ja mam aktualnie tyle pieniędzy, że nie wiem, co z tym zrobić. Więc chyba dlatego, ale kiedy jeszcze nagrywał filmy, pamiętam, że nagrywał jakieś ciekawostki czasem i na przykład nagrywał 5 minut ciekawostek, albo 8. Wtedy jeszcze były reklamy powyżej 10 minut, dzisiaj jest to 8, większą ilość reklam. Wtedy przez około 3 minuty na ekranie był czarny ekran, co uważałem za bardzo słabe zagranie, przez co no troszeczkę go krytykowałem. Tak samo jego clickbaity. Pamiętam, że on mi kiedyś powiedział: Piotrek, na YouTubie nie da się wybić bez clickbaitów. A ja sobie pomyślałem, potrzymaj mi piwo. I jakoś mi się chyba udało. <laughs> W sensie takich clickbaitów, że musisz oszukiwać widzów. Inna treść filmu, inny tytuł. Dało się. Dało się chyba. Znaczy może też się nie wybiłem jakoś wybitnie, chociaż czekaj, ile Jachimozo ma widzów, o ile jeszcze w ogóle kanał jest. Nie, nie ma już kanału. Ale Jachimozo chyba miał 400 tysięcy? Chyba nie wiem jakoś wielu, nie? Kurczę, aż ciekawe, że kanału Jachimozo nie ma. Heh. Ja w ogóle przez Roxa poznałem Jachimozo, bo też występował tak jak ja kiedyś u niego w serii Rzeczy od widzów. Pyk. Dobra. Lecimy, moi drodzy, po piach! Trzeba oddzielić biom Sniffera od reszty. Gdzie są fajerwerki? Siema, Jeremiksek. Siemanko. 356 tysięcy ma kanał, ale jest, ale nie ma filmów i nie jest poleconych. Ale nie wyskakuje mi w ogóle, więc... No dobra, czyli troszeczkę więcej mam od niego, stówkę około. Więcej, więc...
Więc jednak Jachimozo chyba się da wybić. Bez clickbaitów. Ale jest jedna rzecz, którą mi wtedy Jachimozo podpowiedział, którą stosuję do dzisiaj, czyli jaskrawe miniaturki. Podkręcenie jaskrawości danej miniaturki faktycznie troszeczkę chyba poprawia gdzieś tam klikalność. To do dzisiaj troszeczkę lekko podkręcam jaskrawość, ale to chyba widać. Kanał jest, ale bez filmów. No nic mi nie wyskoczyło. Ktoś fajnie skrytykował film Trampka o portalu w Deep Dark. Ktoś, kto nie jest mną? Ciekawe. <laughs> Ile masz średnio subów na miesiąc? Aktualnie przyrost dzięki shortom, już ci mówię, byczku. Miesięcznie przybywa mi 6300 subów aktualnie. Mojang dodało biom Sniffera? Nie, skąd ten pomysł? W końcu go zacząłem budować. W końcu, po tych 2 miesiącach tworzenia biomu wiśniowego już miałem dosyć. Więc w końcu biom Sniffera. Nareszcie jakaś odskocznia. Biom wiśniowy będę